Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Hipnoza dla Życia. Na kanale, na którym odtąd będę chciał się z Tobą spotykać częściej na wizji, po to, żeby opowiedzieć Tobie o tym, czym jest hipnoza, jak wielkim i skutecznym jest narzędziem, jak wiele dzięki hipnozie można osiągnąć. Ale hipnoza tak naprawdę nie jest czymś, czego nie znasz. Hipnozy doznajesz każdego dnia, najprawdopodobniej jednak nieświadomie i dlatego tego nie zauważasz. Hipnoza jest jednak wspaniałym narzędziem. Wspaniałym narzędziem, które potrafi przemienić ludzkie życie. Możliwości wręcz nieograniczone. Jak z tego skorzystać? Być może pytasz w tej chwili. Otóż wystarczy, że otworzysz się na hipnozę. Nie musisz wierzyć w hipnozę, nie musisz w ogóle nic na jej temat wiedzieć. Nie potrzebujesz niczego czytać, nie potrzebujesz się przygotowywać przed spotkaniem z hipnotyzerem czy z hipnoterapeutą. Wystarczy, że się otworzysz. Wystarczy, że się otworzysz i poddasz się prowadzeniu głosu hipnotyzera. Jeśli spotkasz się ze mną, będzie to mój głos. Jeśli się otworzysz i poddasz się temu procesowi, doświadczysz wielkiej magii, wielkiego dobrodziejstwa i wielkiej siły, jaką jest hipnoza. I jedyne, czego będziesz żałował, bo być może będziesz czegoś żałował, ale jedyne, czego będziesz żałował, to to, że dopiero teraz, że dopiero tak późno, obojętnie w jakim wieku jesteś, że dopiero tak późno doświadczyłeś, doświadczyłaś hipnozy. Tak jest w każdym przypadku.
Dlatego jeśli trafiłaś na to nagranie, jeżeli trafiłaś, trafiłeś na mój kanał, to wiedz, że jest to jakiś znak. To wiedz, że energia wszechświata przyprowadziła cię tutaj po to, żebyś mógł poznać, a jeszcze lepiej mówiąc, mógł dotknąć i poczuć hipnozę. I do tego cię zachęcam. Zapraszam do kontaktu, zapraszam do komentowania, być może do stawiania pytań. A na te pytania będę w następnych audycjach opowiadał już wkrótce. A zatem do zobaczenia wkrótce.